Witam Was w dzisiejszym odcinku, moi kochani. Jak mogliście zauważyć na wstępie filmu i po tytule filmu, są jakieś straty, coś tam zmarło znowu. Więc zaraz wam to pokażę, co się stało. Możecie zobaczyć, kurki dzisiaj nie są wypuszczone tam na ogród. No ponieważ ziemia była zamarznięta i jest teraz bardzo taka, tak powiem, ta ziemia delikatna, taka bardzo miękka. I kury rozwalają całą trawę, która była posiana w tamtym roku. A nie chce mi się siać sobie ponownie i całego terenu znowu wyrównywać. Więc na razie kurki tutaj będą, dopóki ziemia tutaj nie stwardnieje, się bardziej nie ubije, że tak powiem. O, dobra. No. Kurki dzisiaj muszą dostać jeszcze ten napar z tego, z czosnku i z tych innych antybiotyków naturalnych. I muszą dostać też napar te zwierzaki, te nasze kurki, do których zaraz przejdziemy. Najpierw damy kurkom jedzonka, mieszanki zbożowej. Ale po co ja to otwieram? Tutaj mam przecież. Tą beczkę się najgorzej właśnie otwiera, nie wiem dlaczego. Coś jest niedopasowane przez te mrozy albo coś. Kurka, wyjazd. Kurka, wylot. No. Sobie w tym urobimy im taką mieszankę. Przepraszam was bardzo. Miałem dla was dzisiaj w planie nagrać inny odcinek. No ale niestety pojawiła się inna przykra rzecz w hodowli, którą powinniśmy poruszyć. O, damy sobie tutaj, tą drugą ręką wezmę. Trochę owsa. Mamy około 3 szufelki owsa już dane. Teraz trochę damy paszy dla niosek. Takie niecałe dwie szufeleczki. A resztę uzupełni nam kukurydza ze wszystko kukurydzianą. Oj, te kurki niegrzeczne są.
Cztery takie szufeleczki damy sobie te śruty pszenicy. A i taka szufeleczka śruty jeszcze do tego dojdzie. Kukurydziany oczywiście. No i to powinno taka dawka im w zupełności wystarczyć na 2-3 dni nawet. Na 3 dni, co ja mówię. To jest jakaś pajączyna. Jakieś kwiatki, a niech to są kwiatki, nie? Zioła. Kurde, kury się pod nogami kręcą jak przerębel w dupie. Ja sobie teraz to mieszam i widzimy się już za chwilkę. No, kurki mają całe karmidło. Tu jeszcze nam zostało, tak więc na spokojnie. Takie wiaderko nam starcza na 5 dni. Tak myślę. Nawet za bardzo tego jeszcze nie liczyłem, na ile wystarcza. Ale to nie jest istotne. Ważne, że kurki mają apetyt, to jest najważniejsze. A ta babcinka co? Idź zjeść sobie dalej. A zobaczcie kaczuchy. Kaczuchy puściłem, bo one chwilę się bardzo koło budki kręciły. Dlatego tu dzisiaj chodzą, żeby sobie mogły do budki wejść. Ale widzę, że nie są za chętne. No ale niech se chodzą. Może coś się im jeszcze odwidzi. Tu sobie jeszcze musimy kurnik przewietrzyć. O. Zawsze tak rano, rano tak z godzinkę, dwie kurnik wietrze. Co? Czarna. Przechodzimy teraz sobie do tych strat w hodowli. A mianowicie są to straty tutaj tylko jednego kochinka, miksa barw. Jak wiecie, on był bardzo do mnie nauczony. Zobaczcie. On był bardzo taki ufny. No ale to było do przewidzenia, że on padnie. Tu zobaczcie, to jest jego siostra. To była też kurka, więc jedna kurka padła, druga została. W ogóle ta kurka była o wiele mniejsza od tej, więc ona już musiała mieć coś wcześniej w sobie. Jedyną objawą, którą zaobserwowałem, no to na 100% katar i na 80% kokcydioza. Nie jestem pewien co do tej kokcydiozy, no ale robiła kał z krwią. I to chyba robiła ten kał ona, bo ona akurat padła. Więc no niestety. Co to się dzieje? Co wy tutaj? Nie możecie się dogadać? No niestety, kolejna strata w tym roku. Więc no cóż, nic nie zrobimy. Takie uroki hodowli, no. Teraz musimy ją sobie gdzieś zakopać.
No i co, tyle siostrzyczki nie masz? Teraz z kim będziesz chodziła? No co? No nic z tym nie poradzimy, no niestety, no. Przykry widok, ale niestety prawdziwy. Biorę łopatę i ją zakopuję. No i niech sobie spoczywa. Niestety ten rok się dla nas dobrze nie zapowiada, ponieważ to już nie jest pierwsza strata w tym roku, ponieważ była też miniaturka jeszcze. No ale my na to nic nie poradzimy. Co ma być, to będzie. Przeznaczenia się nie oszuka. Więc czekamy dalej. No. No ale są też przykre sprawy w hodowli i są też sprawy przyjemne. Więc zobaczcie, jaka się niespodzianka dzisiaj dla nas szykuje. Teraz wam pokażę, jak się kurczaki u mnie zaczęły nakuwać. Proszę bardzo, zobaczymy sobie. O, zobaczcie tego tutaj. Tu jest bardzo dobrze nakute. O. Trochę przybliżę, widzicie? Jest nakute. Czyli to znaczy, że kurczak już chce wyjść. Tutaj już nic innego nakutego nie widzę. Z przepiórek to też tu nic za ciekawego się jeszcze nie dzieje, widzę, ale do jutra mają na spokojnie czas. Ten będzie taki widocznie wcześniak. Dzisiaj sobie właśnie spałem i słyszałem, jak tutaj zaczął coś ćwierkać. To po prostu jakbyście mnie zobaczyli. O, słyszycie? Się sygnalizują. Jakbyście mnie zobaczyli, no to byście pomyśleli, że dostałem jakiegoś powera po prostu. Tak, żebym się z łóżka wyrwał i tylko sprawdzałem, czy coś się wykluło. To tak działa na człowieka pozytywnie na masakra. No, kurczaki słychać gdzieś tam jeszcze dalej jakiegoś słychać. Gdzieś w oddali, ale nie wiem, czy to przepiórka. Bo u przepiórki jest ciężko zobaczyć właśnie, że się coś nakłuło. O, słyszycie? Gdzieś tam, jakaś przepiórka chyba. Najprawdopodobniej jakaś przepiórka.
No, więc czekamy tutaj na lęg. Jak będzie pierwszy kurczak, to wszystko będzie na mojej grupie na Facebooku, więc serdecznie Was tam zapraszam. Link macie w opisie. Jak link nie działa, no to wpiszcie sobie Facebooka Uszata Banda Jakuba grupa i tam możecie dołączyć. Tam będzie wszystko na bieżąco z kurczaków. Coś tu pewnie wam jeszcze nagram, jak się wszystko wykluje. I zobaczycie, ile będzie tu młodych. Ja jestem ze swoich jajek tych z jaj kurzych od swoich kur. Żeby nie było, że od moich. O, mogliście zauważyć to jajko przed chwilą. Kto nie widział, możecie sobie cofnąć film. To się lekko poruszało, czyli kurczak coś tam już próbuje wyjść. O, lekko drży, widzicie? Lekko drży, ja widzę, że lekko drży. No. Możecie sobie cofnąć nagranie, to będzie wszystko dobrze widzieć. Od tych właśnie moich kur niosek wszystko tutaj jest w bardzo dobrym stanie, ponieważ tylko dwa jajka mi odpadły. Od zielonóżki tylko jedno mi obumarło i wszystkie były zalężone, wszystkie, a jedno mi odpadło od nioski, a od nioski są te dwa. No a reszta jest od zielonóżki. Więc czekamy na jajka, czekamy na kurczaki, już jajka już są. No, słychać, słychać. Dobra, nie będziemy tutaj im za bardzo ochładzać, bo jak się to długo też kurczaki ochłodzi, no to mogą nam po prostu w skorupce obumrzeć, ponieważ się ochłodzą i nic z tego nie będzie. I co? Widzieliście, jak się nam klują kurczaki? Chociaż co się będzie nam powodzić w hodowli. No. Więc myślę, że w tym odcinku byłoby to na tyle. Pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji i trzymajcie się. Cześć.